Drodzy Państwo, sytuacja, jaka jest na Ukrainie, wiemy, codziennie relacjonujemy Państwu to, co tam się dzieje, ale teraz głos szczególny, bo stamtąd porozmawiamy z osobami, które wybrały się na Ukrainę, które są na Ukrainie, są właśnie w podróży. Porozmawiam z Piotrem Kandybą, radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego, z Szymonem Kowalewskim, przedstawicielem N G O sów zajmujących się pomocą dla Ukrainy, ale razem z nimi jest również Wadim Łozowij, radny województwa Chmielnicki, były wojewoda tego regionu. Połączmy się w takim razie z panami.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry z Ukrainy.
Dzień dobry, pozdrawiamy z Polski.
Pozdrawiamy.
Jesteśmy niedaleko linii frontu, a przejechaliśmy tak naprawdę od Lwowa przez Kijów i teraz jesteśmy w okolicach Charkowa. Także naprawdę no, mamy teraz pojęcie, co to znaczy wojna.
No właśnie, chciałam zapytać, z jaką misją panowie się tam wybrali, jaki jest cel tej podróży, bo rozumiem, że między innymi właśnie to jest to, aby być bliżej wojny i zrozumieć to, co przeżywają Ukraińcy.
To jest, to jest jedna rzecz. Natomiast organizowaliśmy bardzo dużą pomoc w Piasecznie. Organizowaliśmy dużą pomoc z Warszawy, a także z Sejmiku Województwa Mazowieckiego. I te dary w większości szły właśnie do raz do obwodu Chmielnickiego, gdzie wczoraj spotkaliśmy się, a stamtąd na front, także do tych, w których jesteśmy. I do Charkowa.
Obejrzeliśmy miejsca właśnie, w których były te, te dary e, e, przechowywane, przechowywane są nadal, tak, parcelowane po całej Ukrainie, część część do potrzebujących, którzy są w miastach takich jak Lwów.
No dzisiaj przejeżdżaliśmy koło cmentarza. Słuchajcie Państwo, jedna trzecia cmentarza no, z flagami ukraińskimi, świeże groby. Robi to no, przykre wrażenie.
Mhm.
No, bardzo infrastrukturę z nim w ogóle ciężko.
Czy, czy mamy, nie, nie do końca dobrze panów niestety słyszę. Mam nadzieję, że nasi widzowie mają e, troszeczkę mniejsze problemy z odbiorem, ale kontynuujmy. E, czy faktycznie w tym miejscu, gdzie państwo jesteście, da się odczuć to, że ta wojna jest tak blisko? Wspominali państwo o tym cmentarzu, to musi być faktycznie bolesny widok, ale jak jeszcze tę wojnę, w jaki sposób można odczuć, będąc tak blisko frontu?
No słuchajcie, zniszczona infrastruktura, zniszczone budynki, po prostu e, ja bym poprosił Piotra, my staniemy w niektórych miejscach, gdzie nam dozwolą to zrobić i zrobimy takie zdjęcie, które wyślemy, żeby ludzie widzieli, że ludzie tutaj stracili wszystko, wszystko postracono. No ale no i ludzie jeden drugiemu pomagają, tak jak no, na przykład dzisiaj pomagają Polacy Ukraińcom, także i Ukraińcy też wspierają jeden drugiego i dzięki mam nagodę przywitać wszystkich z Nowym Rokiem i podziękować każdemu Polaku i wszystkim, wszystkim Polakom, którzy pomagają. Dziękuję.
Polacy są, są z wami, chcą wam pomagać i najlepszym przykładem są właśnie panowie, którzy się tam wybrali. Chciałam was zapytać o to, jakie historie ludzkie utkwiły wam najbardziej w pamięci, z jakimi osobami, z, z Ukraińcami mam na myśli, rozmawialiście, którzy teraz no, na przykład wracają też na święta do domu.
Bo właśnie tak, w autobusie wrac-, pojechaliśmy autobusem w stronę komunikacją publiczną do Lwowa i właśnie osoby w autokarze dziwiły się, że jedziemy w ogóle w tą stronę.
Do Lwowa.
Były, byli pod wrażeniem tego, że i bardzo dziękowali właśnie za całą pomoc polskiemu społeczeństwu, które dostają, tak, bo to byli ludzie właśnie, którzy właśnie wracają na święta do, do, do kraju.
Później spotkaliśmy się w Lwowie już na głównym, w Lwowie z, z szefową punktu wolontariuszy, którzy od samego początku byli, czyli od, od, od początku wojny do dzisiaj pełnią swoją rolę i odprawiają dalej Ukraińców, którzy jeszcze przybywają.
Wolontaryjnego.
To w zależności od tygodni to jest od stu pięćdziesięciu, dwieście osób dziennie, czasami dwadzieścia, także nie ma w tej chwili jakiegoś wielkiego ruchu, oby tak dalej było, bo trzeba sobie powiedzieć, Ukraińcy odbudowywali, odbudowali w bardzo szybkim tempie infrastrukturę, więc ten blackout się odsuwa. No i sobie doskonale radzą także dzięki pomocy Europie, dzięki pomocy Pols- Polski.
Tak, tak jest.
Jak teraz żyje się?
Na sześćdziesiąt,
Tak, tak.
na sześćdziesiąt procent już się udało odnowić w akurat energetykę, ale jeszcze brak. No i bardzo dobrze, że dostaliśmy broń, która pozwala nam dzisiaj zniszczyć te ataki dronów i tych rakiet, które codziennie rzucają. I dzisiaj chłopaki byli świadki temu, że przez dwie trzy godziny jechaliśmy przez Ukrainę, na całą Ukrainie było sygnały podane, że są
Tak, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Tutaj każdy ma taką aplikację, gdzie w momencie jakiejkolwiek sytuacji alarmu podawana jest informacja w telefonie mówiąca o tym, gdzie najbliższe, żeby się schować w jak najbliższym schronie.
aplikacje.
W tej chwili, jak jechaliśmy przez Ukrainę, to cała Ukraina się za, za, zaświeciła na czerwono. Rano były tylko dwa, dwa regiony podświetlone na czerwono.
Regiony. Mm. Mm.
No właśnie chciałam zapytać, jak się też podróżuje przez Ukrainę, bo być może są osoby, które chciałyby pójść waszymi śladami, pojechać tam, zapytać też, jak mogą pomóc, zobaczyć, jak wygląda ta okrutna wojna i wesprzeć Ukraińców także swoją obecnością i dobrym słowem. Jak się podróżuje, jak wygląda ta rzeczywistość na miejscu?
To trzeba, to trzeba powiedzieć szczerze, że gdyby nie Wadim i, i tutaj opieka jego, to by było nam bardzo ciężko. Więc wszędzie są patrole. Na głównych drogach trzeba się wylegitymować. Natomiast no, dzięki tutaj uprzejmości i, i że tak powiem, możliwości Wadima mamy taką, tak, tak, mamy, dzięki temu możemy podróżować, ułatwione podróżowanie.
Ułatwione, że tak powiem.
Natomiast no my szczerze mówiąc, to, to co, co się mówi w Polsce, co teraz potrzeba, no to w zasadzie wszystko wiadomo. To, co my żeśmy otrzymali informacje z Chmielnickiego, z magazynu zresztą, gdzie są magazynowane dobra, to to trzeba chemii. Trzeba na pewno Starlinków i generatorów prądu. To są te najważniejsze akumul-, tak, akumulatory.
Akumulatory to jeszcze takie, to co może akumulować jakąś energię, dlatego żeby, no czekamy jeszcze ataków, czekamy tych ataków codziennie, oni jest codziennie. Wojna się toczy tutaj niedaleko, no teraz nie słychać dobrze, że...
Ale w dużych miastach normalnie trwa życie, ludzie
A
Tak, tak, to trzeba podkreślić.
chodzą do restauracji, chodzą do sklepów. W momencie, kiedy są sygnały alarmowe, wtedy każdy szuka najbliższego sklepu.
No właśnie chciałam
mój pomysł był taki, żeby akurat Polacy przyjechali, zobaczyli, gdzie to było, gdzie były przyjęte te dary i były jeszcze raz, i jak to było wszystko poukładane, no żeby wie, wiele i wiedzieli sami, no i żeby wiedzieli, jak to życie w ogóle poukładało się podczas tej wojny, bo już e, nie za długo będziemy mieli rok czasu, jak
Wygląda.
Dokładnie.
ta wojna się odbyła na, na terenach Ukrainy. No i mamy nadzieję, że ten nowy rok nam już przyniesie peremogę, bo wszyscy...
No my mamy nadzieję, że ten nowy rok, panie Wadimie, przyniesie przede wszystkim wielkie zwycięstwo Ukrainy, które zapisze się w historii. Ale pytanie, jak Ukraina...
Ale Ukrainy i Polski zwycięstwo.
<laughs> Tak jest. Pytanie jeszcze, no właśnie, bo to już prawie rok. Czy można się do wojny przyzwyczaić? Jak Ukraińcy funkcjonują? Czy oni codziennie się boją? Czy przyzwyczaili się do tego, że to życie no, jest pełne zagrożeń, ale funkcjonują normalnie?
Oczywiście, że nie boją się codziennie.
Jak to wygląda?
A ja wam powiem tak, że wygląda to, w, no jasne, że nie mogą ludzie cały czas się bać i wracamy, bo i staramy się wrócić do normalnego życia w każdym regionie Ukrainy, po możliwości oczywiście, że e, jasne, że takie regiony jak tam Lwów, Kijów, oni funkcjonują lepiej, no tylko z tą energetyką jest wielki problem. Jak e, znowu dostaniemy ataki na naszą energetykę, to w tym to tylko jest problem. No i jasne, że ludzie mają te aplikacje, jak mówił Szymon, e, znają już, gdzie są schrony i tak dalej. I no, e, cały czas otrzymamy informacje i po radio, i po telewizji, że prosimy tam schować się. I no, a później jak tylko się skończy ataka, to zaczynają pracować sklepy, restauracje, bo od razu to wszystko się zamyka i ludzie mają wyjąć na, wyjść na zewnątrz, do schronów, tak, oczywiście.
Do schronów, do schronów.
No a później jak to się skończy, no oczywiście wychodzimy na zewnątrz i zaczynamy żyć i pracować, żeby po prostu chociażby jakoś pracowała ta gospodarka, żeby zruszyć po prostu z takiej martwej toczki w ogóle wiele tematów, które no, ludzie mają żyć normalnie. Nie mogą wszyscy wyjechać. No i Ukraińców, oni bardzo chcą wrócić do domu i dlatego robią wszystko.
No jeszcze mamy tutaj e, godzinę od godziny.
Niesamowite. Mhm, mhm. Musimy już kończyć, więc y, podsumujmy proszę y, wasz wyjazd, y, panowie. Gdzie dalej?
A
Dalej.
No już wracamy, wracamy.
Po, jutro będziemy mieli Bucza i Gostomierz, żeby też pokazać ludziom na żywo, można tak powiedzieć, żeby te ludzie akurat sami widzieli, jak to było i to tymi dwoma naszymi miastami, tak.
Miastami.
No i pokażę też takich trochę miejsc, od których boli serce i chce się płakać naprawdę.
Panie Wadimie, życzymy wszystkiego najlepszego. Niech Ukraina tylko przetrwa tę zimę i wierzymy, że będzie jak najlepiej. Slawa Ukrainie. A wy, drodzy panowie, bezpiecznie wracajcie do domu, przywieźcie nam relacje i dzielcie się dalej nimi na Facebooku. To są bardzo ważne y, rzeczy. Nie bądźmy obojętni na los Ukraińców. Ta wojna trwa. Bardzo panom serdecznie dziękuję i pozdrawiamy z Polski.
Pozdrawiamy.
wszystkiego dobrego.
Do widzenia!
Wszystkiego dobrego. Slawa Ukrainie. Drodzy Państwo, a my za chwilę wracamy z kolejnymi informacjami w News dwadzieścia cztery.